Siema, z tej strony Cierpik. Dzisiaj lecimy z kolejnym openingiem. Jest to zestaw z serii Mega Evolution Phantasmal Flames. Otworzymy sobie Elite Trainer Boxa. Mamy naszego ETB-ka. I tak, teraz od tej serii są. Jest dużo plastiku. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. To sobie odstawimy na bok. Mamy tutaj jeszcze książeczkę standardowo. Co możemy trafić? Ten Piplup jest bardzo ładny. Jeszcze miał. Też wygląda całkiem spoko. No i oczywiście Charizard, Mega Charizard X. Jest najdroższa karta z tego dodatku, ale mamy też złotą wersję Charizarda. Teraz zobaczymy, czy uda nam się cokolwiek z tego trafić. Więc tak, co tu mamy? Koszuleczki. Mamy naszą kartę promo. Proszę bardzo. Razem z przekładkami i kodzikiem. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. Bez folii. Od razu leci do koszulki. Dawno nie było żadnych openingów. Przekładeczki, karty energii, kostki, żeton. Mamy Charizarda. Więc to sobie odkładamy. Boosterki nas najbardziej interesują. 9 boosterków. Ogólnie w ETB-kach czasami mam wrażenie, że te boosterki są takie luźniejsze. Niestety poprzedni dodatek musiałem pominąć. Niestety ceny są jakie są. Nie zawsze można wszystko kupić. Ale w tym dodatku jest jeszcze fajny boksik Charizard UPC, którego też będziemy otwierać. I proszę bardzo, mamy pierwszego dropa. Megalopuny. Ok. Zaczęło się całkiem ok.
Sprawdźmy, co będzie dalej. Dawno nic nie otwierałem, więc mam zajawkę teraz z powrotem. Było trochę przerwy. Reversik, Moltresik, Wigglytuff, no i Vileplume Holo. Ludziom różnie dropi chyba ten dodatek, mam wrażenie. Ale widziałem też dużo openingów, gdzie ludzie podropili tego Charizarda. Tą nim najdroższą kartę. Też ona ostatnio troszeczkę spadła z ceny. Zobaczmy, czy ten ETB będzie szczęśliwy, czy nie. Gloom, Misdreavus i Holo. Lecimy szybko, nie ma co przedłużać. Wiadomo, że te początkowe karty aż nas tak bardzo nie interesują. Darumaka, Dewgong na rewersie i mamy Battle Cage. No trochę taka klatka jak w MMA. Lecimy dalej. Zobaczmy, co będzie. Ogólnie w tym dodatku ja się na przykład cieszę, bo jest mój ulubiony Pokémon Heracross. O, mamy Ludicolo. Też fajna karta, też bardzo ładny arcik. Mamy Heracrossa, który jest moim ulubionym poczkiem, więc fajnie, bo będę chciał zdobyć wszystkie Heracrossy. No, mamy 3 dropy na razie, więc póki co jest całkiem spoko. Sprawdźmy, czy jeszcze czymś nas zaskoczy ten Elite Trainer Box. Czy to było już wszystko? 3 boosterki do końca. 3 boosterki. Fajnie by było też zdobyć ją w full arcie, właśnie chciałem to powiedzieć. Genesect, nie ma nic. Przedostatni booster.
Czyżby będą tylko 3 dropy na ETB-ka? No, miewałem gorsze. Miewałem gorsze, co prawda. Więc i tak jestem w miarę zadowolony. Ostatni booster. Jedna do przodu. Charcadet. Oj, ostrość gubimy. I mamy jeszcze Mega Gengara i Exika na zakończenie. Więc mamy 4 dropy i kartę promo. Sobie zobaczymy jeszcze raz. Gengar, Ludicolo, Battle Cage, Megalopunka i Charcadet, nasza karta promo. Dzięki za oglądanie. Cześć!